Cześć! Dziś jest niedziela. Ja wyszedłem na dwór, bo już dosyć mam trenażera. Miałem trochę problem z motywacją, więc jak widzicie, jest już prawie piętnasta. Zostało pewnie jeszcze z jakieś czterdzieści minut światła. No ale cóż, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się zmieniło w Chiselu, którym dzisiaj jadę, jak sprawdzają się wkładki ogrzewane, które zamówiłem z AliExpress, te, o których słyszeliście w poprzednim filmie, i jak zachowuje się łańcuch po woskowaniu. To jest moja druga jazda Chiselem na dworze, z łańcuchem nic wcześniej nie robiłem, także będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wygląda taki łańcuch po dosyć ostrym tyraniu w błocie i jakie są moje wrażenia na ten temat. Widzimy się za chwilę. Dobra, dotarłem już na miejsce. Jest to to samo miejsce, w którym jakiś czas temu byliśmy za nią jeść pierogi. Pogoda była wtedy zdecydowanie lepsza. Teraz warunki są już raczej takie bardziej dla koneserów. Jest już prawie ciemno, trochę kropi deszcz, na całe szczęście nie jest zbyt zimno. Tak jak mówiłem, dzisiaj porozmawiamy sobie o specu, którego możecie sobie zobaczyć teraz. Tu sobie, sobie oparty o drzewo. Wygląda on aktualnie tak. Większość modyfikacji widzieliście już na poprzednich ujęciach. Rower poza tymi kilkoma dodatkami jest w specyfikacji fabrycznej. Największa zmiana to tak naprawdę te tarcze hamulcowe. Tak, są to tarcze hamulcowe z Chin. Kosztowały bodajże po całe szesnaście złotych za sztukę. Czy hamują lepiej? Owszem, hamują lepiej niż poprzednie Avidy. Ale nie wiem, czy poprzeczka była postawiona jakoś bardzo wysoko.
E, inną sprawą jest to, że jeden z awidów nie przeżył, e, tej zmiany, ponieważ tarcza była tak mocno dokręcona, że trzeba było ją naciąć i przewiercić, e, śrubki. Także tutaj wpadły nowe śrubki, a poprzedni awid umarł po prostu. A jeżeli go jeszcze nie wyrzuciłem, to wrzucę Wam tutaj przebitkę, a jeżeli wyrzuciłem, no to trudno. Tamte tarcze też nie były zbyt drogie, także nie była to jakaś olbrzymia strata. Dobra. Czemu w ogóle wyszedłem na dwór? Czemu w taką pogodę jeżdżę tutaj? Bo szczerze mówiąc, ja wiem, że wyda Wam się to dziwne, ale ja lubię jeździć na trenażerze. Dlatego, że zajmuje to zdecydowanie mniej czasu. To jest problem, który mam, jeżeli chodzi o wyjście w zimie, że przygotowania, czyli ubranie się, ogarnięcie roweru, bo wypadałoby chociaż po każdej jeździe go przepłukać, żeby nie był cały w błocie, zajmuje całą masę czasu i tutaj rozstawienie trenażera, albo tak jak ja, gdzie on cały czas stoi rozstawiony w zimie już od razu z przypiętą szosą, jest po prostu o wiele szybsze, bo zajmuje mi to pięć minut, wsiadam na rower, robię sobie godzinny trening i tyle. Tak naprawdę prysznic i można działać dalej. Tutaj godzinna jazda zajmuje prawie dwie godziny. Myślę, że tak, no to są mniej więcej dwie godziny. Także zadziwiająco bardzo lubię jeździć na trenażerze, jeżeli chodzi o sezon zimowy, ale z drugiej strony ile można. Weekend jest tak naprawdę jedynym czasem, kiedy mogę sobie wyjść i mogę pojeździć, e, na zewnątrz w okresie, w którym jest jeszcze jasno, w tygodniu po pracy niespecjalnie. I co? Są ochraniacze, no nie? A miało nie być, ale są. Tutaj zobaczcie, jak wyglądała moja poprzednia jazda. Tam nie było ochraniaczy. Były trzy stopnie, odczuwalne bodajże jeden. Ja jechałem tylko z wkładkami z Chin i muszę przyznać, że w którymś momencie było mi aż za gorąco i musiałem je po prostu odłączyć od powerbanka. Te wkładki załatwiają sprawę w połączeniu z jakimikolwiek ochraniaczami, nawet tymi, co mam dzisiaj, czyli najtańszymi ochraniaczami z Decathlonu. A nawet nie wiem, czy one są jeszcze dostępne. Totalnie rozwiązują sprawę. Myślę, że mi zupełnie nic więcej nie jest potrzebne. Chociaż wiecie, jak to jest. Nigdy nie mów nigdy. Może jak spadnie śnieg, to postanowię jednak kupić sobie jakieś prawilne buty zimowe i może nawet sparuję je z wkładkami. Dzisiaj wkładki również mam ze sobą, ale przez te chyba czterdzieści minut jazdy jeszcze ich nawet nie podłączyłem, jest mi dostatecznie ciepło.
Po tym mam zamiar jeszcze sobie trochę pojeździć, ale będzie już ciemno, więc niestety nic dla Was nie nagram. Rowerowy zapytacie, a co z łańcuchem? Był nawoskowany, to jest jego druga jazda. Po poprzedniej jeździe rower po prostu odstawiłem, nawet nie chciałem się go spłukiwać z błota. Także teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda. Ja szczerze mówiąc jestem bardzo zaskoczony, ale tak naprawdę pozytywnie. Tutaj zobaczycie, że na łańcuchu są jeszcze z zewnątrz te kawałki wosku, które nie zdążyły z niego odpaść, a cały łańcuch jest naprawdę, naprawdę czysty. I to jest jego druga jazda, gdzie poprzednia była w warunkach zdecydowanie gorszych niż dzisiaj. Było o wiele więcej błota, no ale to wszystko z niego odpadło. I to naprawdę jest super sprawa. Mam również wrażenie, że w porównaniu do wosku, którego normalnie używam, czyli wosku Bike siedem, on się chyba tak nazywa. Tutaj e, mam takie po prostu wrażenie, że ten wosk jednak lepiej się trzyma na łańcuchu. Że on trzyma się zdecydowanie dłużej i trochę jest jakby trochę twardszy, mniej tego brudu się jeszcze do niego łapie. Za to potrafi też kruszyć, także jeżeli trzymacie rower w domu, no to te wszystkie fragmenty, które tam widzieliście, one będą odpadać z roweru i należy je od razu sprzątnąć jakąś szczotką najlepiej, bo jeżeli je rozdepczecie, to wprasujecie w podłogę i będziecie mieli brudne <laughs> pół mieszkania. Nie pytajcie, skąd wiem. A po co mi tak w ogóle ten rower, skoro w poprzednim filmie, przynajmniej jednym z poprzednich filmów mówiłem wam, że Marin jest moim rowerem zimowym. Ano dlatego, że być może wyda wam się to kontrowersyjne, biorąc pod uwagę aktualną modę na gravele, ale ja nadal uważam, że w takich cięższych warunkach, jeżeli mamy coś takiego jak teraz, czyli tak naprawdę nazwałbym to bardziej późną jesienią niż zimą, gdzie jest mokro, jest masa liści, pod nim jest, pod nim jest taka lekka warstewka błota, prosta kierownica, szeroka kierownica, szersza opona, trochę bardziej agresywny bieżnik, sprawdzają się zdecydowanie lepiej. Na poprzedniej jeździe tydzień temu i tak udało mi się tym rowerem w jednym miejscu wywalić miks korzeni, właśnie liści i błota i moich umiejętności, które są całkiem niezłe, ale na pewno daleko mi do jakichś prosów, spowodowały, że po prostu na jednym z małych zjazdów na korzeniu właśnie poleciałem na prawą stronę. A czemu w takim razie Chisel?
Myślę, że część z Was się domyśla. Rower ten był w całkiem dobrej promocji jakiś czas temu w hiszpańskim sklepie rowerowym, także ja również postanowiłem się skusić. Przy tej cenie konkurencja była niewielka albo prawie żadna. Tak naprawdę najbliżej były Radony z Bike Discountu sprowadzane z Niemiec, aczkolwiek tam rama jest sporo cięższa, a ja jak to ja. Ten rower kupiłem na zimę, ale myślę, że w sezonie wiosenno-letnim wpadnie tutaj trochę modyfikacji. Chciałbym zejść tutaj z wagą do jakichś dziesięciu kilo. W tym momencie rower waży dwanaście siedem, ale w dokładnie takiej konfiguracji, jakiej go widzieliście, czyli z pedałami i z koszykami na bidon. Oczywiście bez mocowania na Garmina, Garmina i lampki, tak? No bo tego nie będziemy ważyć, no ale taki rower, którym możecie już wyjść i jeździć, a nie wydmuszka bez niczego. Temat tarczy jeszcze sobie poruszymy, bo teraz one są nowiutkie. Tak naprawdę nawet nie zdążyły się dotrzeć, także uważam, że już w tym momencie hamują całkiem dobrze. No ale jak sami wiecie, tarcze potrzebują trochę czasu, żeby się dotrzeć, tak samo jak nowe klocki, także wrażenia z tego będą jeszcze trochę później. Być może nagramy je sobie za tydzień, może nagramy je sobie z domu, zobaczymy. I co? No dzisiaj to chyba tyle. Nie wiem, czy zauważyliście moją profesjonalną modyfikację kasku. Sprawdza się całkiem nieźle i widzę, że jeszcze nie odpadła, także trochę mniej wieje. A co? A z wami zobaczymy się w kolejnym filmie. Ja idę sobie jeszcze trochę pojeździć, bo szczerze mówiąc po tym tygodniu mam pewien niedosyt. Tak jak już wcześniej powiedziałem, weekend to jest tak naprawdę jedyny moment, kiedy mogę przeznaczyć na to trochę więcej czasu. Więc tyle na dzisiaj. My zobaczymy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!